Alleluja, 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 alleluja. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Spróbujmy najmilsi dzisiejszą Ewangelię potraktować troszkę jak drogowskazy, które Jezus daje swoim uczniom. On mówi do nich najpierw, że to, czego mają się trzymać, to jest Jego nauka. Mają ją rozważać w swoim sercu, mają ją zachowywać, mają nią żyć. Ona ma być tym swoistym fundamentem, którego mają przestrzegać.
To właśnie na tym fundamencie, i tutaj już drugi drogowskaz, ma się kształtować to, co tak po prostu nazwiemy miłością wzajemną. Jezus do tego zawsze zachęca swoich uczniów, aby w takim, a nie innym świecie, świecie, który jest często tak bardzo naznaczony brakiem miłości, uczniowie Jego byli tymi, którzy miłują. Uczniowie, którzy tak bardzo mają trzymać się tej drogi właśnie dlatego, że to nie jest pomysł Jezusa, ale że jest to wypełnienie przez Niego woli Ojca. I wreszcie trzeci drogowskaz, taki bardzo konkretny, który Jezus zostawia swoim uczniom, to zalecenie, aby ich serca były otwarte na natchnienia Ducha Świętego, na prowadzenie przez Ducha Świętego w ich codzienności. Dając im te trzy drogowskazy, mówi do nich: niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. A więc jeśli trzymacie się tych drogowskazów, to rzeczywiście możecie mieć w sercu pokój. Pokój, którego świat nie da. Świat co najwyżej próbuje dać nam tak zwany święty spokój. To nie ma nic wspólnego z Bożym pokojem. I to jest wyzwanie dla nas, żebyśmy rzeczywiście chcieli tak mocno, tak konkretnie zakotwiczyć siebie w Bogu, aby w tym świecie targanym różnymi konfliktami, wojnami, także tym, co jest jakoś szczególnie naszym doświadczeniem teraz przez sąsiedzkie relacje, żebyśmy w tym wszystkim mieli to głębokie przekonanie, że mamy tej drogi się trzymać, którą Jezus nam wskazuje. I mamy, żyjąc według tych zaleceń, jednocześnie stawać się dla innych też drogowskazem przez własne życie. Kochani, Kościół od samego początku stawał wobec konkretnych wyzwań. Tak bardzo wymownie podsumowuje to dzisiejsze pierwsze czytanie, które jest kwintesencją tak zwanego pierwszego soboru, zwanego Soborem Jerozolimskim. Ten Kościół pierwszego wieku stanął przed konkretnym dylematem. Jaką drogą pójść? Niby Jezus czynił wiele nowego, ale przestrzegał przepisów prawa, był Żydem z Żyda. I teraz ci, którzy z judaizmu nawracają się na chrześcijaństwo, przyjmują wiarę w Jezusa jako Zbawiciela, jako Mesjasza Pańskiego, mówią, że trzeba kontynuować drogę. Trzeba pogan nawracających się na chrześcijaństwo obrzezać i zobowiązać do przestrzegania przepisów mojżeszowych.
Ale wśród nich jest Paweł z Barnabą, którzy mówią, to nie jest ta droga, której my się mamy trzymać. Nie tego uczył Jezus. I już tarcie, i już konflikt, i już dylemat, która droga jest właściwa. Jak to pięknie podsumowują apostołowie, postanowiliśmy więc Duch Święty i my. Oni są świadomi, że sami tego nie wymyślą, a tym bardziej nie zachowają, nie zrealizują. To musi być z Ducha Świętego. Ich modlitwa, ich dzielenie się, ich rozważanie tego, jak to zrobić, przynosi ten konkretny owoc, tak zwany dekret Soboru Jerozolimskiego, gdzie apostołowie zalecają chrześcijanom nawracającym się z pogaństwa, aby powstrzymali się od ofiar składanych bożkom, a więc od bałwochwalstwa. Mają totalnie zarzucić kult pogański w tym wymiarze ofiarniczym, ale także w innych wymiarach. Te inne wymiary to jest to, co na końcu, że mają się powstrzymać od nierządu. Wierzenia pogańskie potrafiły nawet i prostytucję usakralnić. To też nie jest ta droga, której oni mają się trzymać. A gdzieś pośrodku jest też to drugie zalecenie ówczesnego Soboru Jerozolimskiego, które tak bardzo pokazuje te judaistyczne korzenie chrześcijaństwa, kiedy piszą ojcowie Soborowi, żeby powstrzymać się od krwi i od tego, co uduszone. Aby w tym wymiarze zachować przepisy prawa mojżeszowego. Krew jako święta nie ma być spożywana, a każde zwierzę, jeśli ma być spożyte jako pokarm, ma być tak zabite, żeby z niego krew wypłynęła, a więc nie może być uduszone. To są tamte zalecenia. I zobaczmy, i Kościół będzie przez kolejne wieki kształtował swoją tożsamość. Tu możemy wpisać chociażby to rodzenie się konkretnych dogmatów wiary katolickiej. Tu możemy zobaczyć całe formowanie się liturgii. Tu możemy zobaczyć praktykowanie sakramentów świętych. To jest całe to bogactwo, które gdzieś tam krok po kroku będzie kształtować ten Kościół. Żywy organizm. To nie jest skostniała struktura. Spójrzmy na siebie wokół. Tu nie stoją trupy.
To są żywi ludzie. My razem to dzieło tworzymy. Czerpiemy z tego dziedzictwa, a jednocześnie każdy z nas wnosi coś konkretnego w to dzieło. Wnosi swoją tożsamość, swoją świadomość wiary, swoje pragnienie, aby żyć wiarą, aby nie zapomnieć o tym, że rzeczywiście jesteśmy zobowiązani przez Chrystusa do tego, żeby w mocy Ducha Świętego być świadkami tej wiary przez prozę naszego życia. I o to mamy się dla siebie modlić, aby nam w takim, a nie innym świecie, gdzie często mamy pod górkę, nigdy nie zapominać o tym, że w mocy Ducha Świętego to wszystko ma się dokonywać. I trzeba, żebyśmy o tę moc Ducha Świętego nieustannie zabiegali. Amen.